Szczęść Boże! Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj zaczynam nową serię na temat naczyń do yerba mate, czyli mater, mówiąc krótko. I tytułem wstępu. Przede wszystkim będę oceniał tutaj naczynia naturalne i w zasadzie tylko naturalne. Prawdopodobnie włączę w to również naczynia z alpaki. W związku z czym będę oceniał naczynia drewniane, czyli między innymi Palo Santo, Lapacho, Nandubay, Algarrobo i może jeszcze jakieś inne gatunki, jeżeli tutaj będę wiedział, że z tego się robi Palo Santo. Co jeszcze, jeśli chodzi o inne kwestie, to również rzecz jasna będą to owoce, czyli tutaj mam na myśli w zasadzie tylko i wyłącznie będzie to dzbaniwo kalebasowe. W związku z czym mamy tutaj na dole używaną w Argentynie, w zasadzie głównie w Argentynie, tykwę oraz na górze mamy używaną w Brazylii kuję albo porongo do chimarrão. Co jeszcze będziemy tutaj oceniać? Prawdopodobnie, tak jak mówiłem na początku, alpakę. Jest to stop metali. Jeszcze nie wiem, czy będę to oceniał, czy nie, ale się zastanowię. Prawdopodobnie yy, raczej tak. Co jeszcze mogę powiedzieć, to to, że na pewno nie będę oceniał żadnego rodzaju mater szklanych, plastikowych yy, i innego rodzaju podobnych udziwnień. Przejdźmy zatem do pierwszego rodzaju naczyń, moich ulubionych notabene, naczyń yy, mater z Palo Santo. Palo Santo towarzyszy mi osobiście, no w zasadzie już od pewnego czasu, bardzo długiego już od czasu studiów. Pierwsze było kute metalem, nie mam go w tej chwili, mają go moi rodzice. Oddałem go swoim rodzicom. Mam w tej chwili dwa Palo Santo, pokażę Wam je, jak one wyglądają, a potem dokładnie opiszę tutaj, yy, dokładnie Wam przytoczę yy, ich, yy, prawda, typy. Zatem przejdziemy do w zasadzie właściwego tematu, ponieważ chcę już się napić yerba mate. Pierwsze Palo Santo to jest oczywiście, oba są rodzaj Bulnesia Sarmentoi, o tym trochę będzie mowy. Wyglądają tak, okute skórą, prawda, tu w środku. Drugie z kolei nie okute niczym, w środeczku. Teraz nasypię sobie yerby. Liebig, moja ulubiona yerba mate z Argentyny. Ale się pięknie sypie ten pył. Oj, oj, oj.
I przechodzimy już do tematu właściwego. Tu posłużę się notatkami, czyli czym jest Palo Santo. Palo Santo to w języku hiszpańskim święty pień. I mamy tego kilka, bym powiedział, że nawet nie gatunków, yy, tylko tutaj w zasadzie trzeba byłoby się posłużyć biologią, kilka rzędów tego drzewa, tak? Tych drzew. Więc mamy tak, Bursera yy, graveolens, Bulnesia Sarmentoi, to jest właśnie Bulnesia Sarmentoi, oto. Jaki to również jest Bulnesią Sarmento, Sarmentoi, Sarmentoi, przepraszam. I Gwajakowiec Lekarski, który z kolei ma sześć y, tutaj odmian swoich. Każdy z tych drzew rośnie w innych y, okolicznościach przyrody, gdzie indziej. A więc y, tutaj y, na przykład y, jeśli chodzi o Bulnesię Graveolens, to są to suche lasy tropikalne Meksyku, Ameryka Środkowa, yy, północ Ameryki Południowej, a więc Kolumbia, Wenezuela, Ekwador yy, i Peru. I jeżeli chodzi o Amerykę Środkową, to nie rośnie ta roślina w, na terenie Belize i Panamy. I tutaj należy on do rodzaju Sapindales, a z kolei Bulnesia Sarmentoi do Zygophyllus philaes, jakoś tak. I co ciekawe, w Stanach Zjednoczonych Ameryki Północnej Bulnesia graveolens jest sprzedawana, tak? Z kolei u nas jest Bulnesia Sarmentoi, Sarmentoi. I y, głównie jeżeli chodzi o kwestię tutaj sprzedaży tego typu y, drzew, to jeżeli mamy do czynienia z ludźmi odpowiedzialnymi, to sprzedają te drzewa już po ich, y, prawda, naturalnym upadku. Czy na przykład piorun przewróci, prawda, samo się przewróci ze starości, nie wiem jak to tam wygląda, ale nie ścinają żywych drzew. Także tak tutaj to wygląda w ten sposób, tak? Z kolei jeżeli chodzi o gwajakowca lekarskiego, no to yy, podobnie jak inne tutaj yy, drzewa, należy on do rośliny do grupy kadzidłowców i podobnie jak oli, yy, oliban, yy, oliban, banur, jakoś tak, i mirra, tak? Tutaj do tego typu mamy ten, grupa kadzidłowców.
Używa się go przede wszystkim w różnych celach, między innymi do celów tworzenia mater, prawda? I tutaj robią to przede wszystkim z tego, co widzę w Polsce Argentyńczycy, chociaż są i matera wykonane w Paragwaju, co dla mnie jest trochę ciekawe, bo generalnie rzecz biorąc właśnie Paragwaj słynie z mater swoich, z Palo Santo, tak? Nie Argentyna. Argentyna używa przede wszystkim tykwy, a nie Palo Santo. Palo Santo nie jest tam popularne, ale u nas w Polsce można kupić głównie naczynia właśnie z Argentyny, nie z, nie z tego, nie z Paragwaju, tak? Naczynia z Bulnesii Sarmentoi rosnącej na terenie Granchaco. Granchaco są to tereny równinne między rzeką Parana a Andami, górami Andów. To wam mogę jeszcze tutaj powiedzieć z takich ciekawych rzeczy, to to, że jest to drzewo używane także do, jako kadzidło, prawda? I tutaj głównie widziałem na stronach internetowych, że można go kupić z Peru, przede wszystkim na terenie z Peru. Więc prawdopodobnie to będzie Bulnesia Graveolens z kolei, no bo Sarmentoi tam nie rośnie. I co jeszcze można się było dowiedzieć, to także to, że tutaj, jeżeli chodzi o te rośliny, to też używana jest ona na przykład do rytuałów religijnych, między innymi do zwiększania dobrobytu, prawda, pomyślności, spokoju, tego typu rzeczy. Ja wam oczywiście za chwilę przytoczę, skąd tutaj korzystałem, z jakich stron internetowych, żebyście wiedzieli dokładnie. Ustnie wam przytoczę, żeby już nie podawać w linku w opisie. I z Palo Santo z kolei powstają tak: olejki eteryczne, perfumy, jak i, takie, jak i leki wykrztuśne. I żywica wydziela się w roślinie yy, nawet w kilka lat, słuchajcie, po ścięciu. I mówi się wówczas, że dopiero kiedy ta żywica wyjdzie z tej rośliny, wówczas yy, uchodzi duch rośliny z tejże. Także to jest dość ciekawe yy, spostrzeżenie.
Słodziusia ta yerba. Ponadto też jeżeli chodzi o kwestię zajmowania się Palo Santo, to tak, czego nie należy robić? Po pierwsze, nie należy tutaj tego przesuszać. Wam podam taką jedną ciekawostkę, mianowicie kiedyś miałem właśnie naczynia okute Palo Santo i bardzo często je przesuszałem. To znaczy wysuszałem je przy pomocy falerek na przykład i tak dalej, ale po prostu w pewnym momencie pękło. Ono było ciągle wysuszone i w pewnym momencie nie wytrzymało i zrobiło BUM! Się rozpękło na kawałki. Yy. Ale nie do końca, bo tak jak mówię, dałem je swoim rodzicom i rodzice używają. Jak jest okute, to wiadomo, że tutaj to drewno można. On już nie ma swoich właściwości, ale można spokojnie z niego jeszcze pić. Yy. Co jeszcze mogę Wam powiedzieć, to też nie należy używać detergentów do mycia. I trzeba zostawiać je wilgotne po umyciu. Po prostu yy, drzewo pracuje, więc musi być tutaj jakaś, yy, tak mi się wydaje, yy, ono jest rośliną yy, tropikalną, prawda, generalnie rzecz biorąc, więc yy, w tropikach jest ten jakiś rodzaj, prawda, tutaj wilgotności, więc ono pewnie yy, tą wilgotność musi w sobie trochę mieć. W związku z czym na przykład tutaj to yy, nie wysuszam niczym. Zostawiam po prostu do wyschnięcia tak od. A najwyżej ręcznikiem przetrę, papierowym. Ewentualnie, jak chciałem Wam pokazać, jak wygląda, bo teraz niedawno tutaj piłem z niego yerbę, więc ten. Co jeszcze należy zrobić? Nie należy zostawiać oczywiście yerba mate po umyciu, ponieważ yerba mate może spleśnieć po jakimś czasie, tak po kilku dniach pleśnieje, więc no, nie wypada, wypadałoby jednak wyrzucić to po sobie, jeżeli o to chodzi. Z jakich stron korzystałem? Teraz Wam powiem. No, zatem tak. Korzystałem oczywiście z Wikipedii, ale niewiele. I między innymi tak, yerba market kropka com, bassau kropka p l i teraz strona angielska albo amerykańska experiment kropka com i Zielony Targ. Z tego, słuchajcie, korzystałem, gdyby ktoś się tutaj chciał mnie zapytać.
I dlaczego Palo Santo jest moim ulubionym? Po pierwsze dlatego, że ono y, pięknie pachnie. Po drugie dlatego, że zabija y, wszelkiego rodzaju y, pleśnie, grzyby i tak dalej. W związku z czym y, jest ono naczyniem bezpiecznym, naczyniem trwałym. Naczynia tego y, używa przede wszystkim bardzo lubię również Wojciech Cejrowski, a Wojciecha Cejrowskiego również bardzo cenię, bardzo lubię. Zatem też, dlaczego, dlatego też używam Palo Santo. Jeśli chodzi o wielkość naczyń, to akurat tak mi się trafiło, że kupiłem duże naczynie. Chciałem mniejsze, no ale niestety trafiło się większe. Trudno. Będę z niego również pił. Dobrze. Zatem tak to wszystko wygląda. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Szczęść Boże. Z Panem Bogiem i Marcin Wiśniarski. Dobra yerba mate.